Problemy jak zwykle.
Siemano, mamy nową gierę, pierwszy odcinek jest z nami Kubikse, czyli Paźniak. Jest z nami Bania.
Ej.
No i Sztokholm, Sztokholm Rezi jak zwykle.
Siema.
Elo.
No i co, widzowie, gasimy ledy.
Idziemy.
No i let's play.
Co tu się robi?
Dobre pytanie.
Zaczynamy rozgrywkę, kurwa.
Ktoś gadał przez telefon.
Press tab to see your current objective.
Ty, tu coś jest.
Sztokholm ma problem z internetem.
Ja mam, kurwa, jakiś.
Jakieś logi.
O, już, zajebiście.
Wygląda jak... Jak ten, jak plantacja marihuany jakaś. O, mam ten. O, latarka.
Ty, podniosłem coś.
E, tu...
O co to jest? Kurwa, o, kurwa.
Książki takie zbierajcie, tutaj masz książkę taką, pa. Tu masz taką książkę na tym taborecie.
No właśnie jaką zebrałem na początku.
No to te książki trzeba zbierać chyba.
Po co?
No nie wiem, ale chyba się je zbiera.
O, przełącznik. O.
Ej, czekajcie na mnie, co? Hmm, witam, jak wy latarkę włączyliście?
Gdzie ty miałeś tę książkę? Gdzie ty miałeś tę książkę?
Na początku stałem.
No musisz...
Jak się latarkę włącza?
Idź sobie ją podnieść. Idź sobie ją podnieść.
A.
Mhm.
To jest...
Wyjebane te książki, to jest jakiś event.
Pod jednej.
Ale głośno jakoś. Dobra, to co, rozdzielamy się, idziemy solo.
Idziemy?
Poszliście już?
No.
Cześć.
No.
Pojebany jesteś?
Sewi, no tu, a gdzie jest Sztokholm?
No to idę ze spawna dopiero. No idę ze spawna.
A.
Chodzę Sztokholmem.
Dobra, to, to co, idziemy sami czy co? Czy w grupie?
Jedno po dwa plecy, kurwa.
Dobra, idziemy we dwójkach, chodź Bania, idziemy. Na dwójki się dzielimy.
Mm.
A gdzie to się idzie?
No prosto, idziesz od tego.
To jest inne wejście jakieś?
No labirynt, labiryntem idzie.
Takie pytanie, co, my coś mamy tutaj... O Jezu, kurwa mać! Ja pierdolę.
<laughs> Co się stało?
Pierdolę.
O kurwa.
Oj, kurwa!
Coś jest... Coś...
<laughs>
This way. This way, dobra. Ja pierdolę. Grzyb.
Oj, się wjebałem.
<laughs>
<laughs>
Wyskoczyło na mordę.
Ja pierdolę. O, mamy pierwsze rozdzielenie, dobra. This way. O, ślepa uliczka.
Ale może... A, to kurwa.
Dead end, kurwa, nie this way.
Co? A, da? Nie, this way.
Tam było, kurwa, że nie te... Co masz this way, kurwa?
This way.
Tam miałeś dead end, kurwa.
No to kurwa, anglista.
Pierdolony informatyk.
Uj, <laughs> pierdolę, nie.
Uj.
<laughs>
<laughs>
Ale straszna giereczka.
Dobra, idziemy tędy.
O, kosz.
Tędy idziemy?
Kosz da się coś zrobić?
To chuja będzie, wiesz?
To tędy.
Chodźcie, na kosz da się wsk- o.
Uj, kurwa, coś
Ja to nie idę pier...
Kurwa!
przybiegło.
Ty, przebiegło coś.
Dawaj go, dawaj go.
Ty, pieczarek pobiegł.
O kurwa.
Dawaj dziwkę gonimy.
Dawaj go, gonimy.
A, goń dziwkę.
O kurwa.
Uj, kurwa mać.
Światło zbił. Teraz, teraz gaśnie, pa.
Co masz?
Trzy, cztery.
A, patrz na komputery.
No, jakiegoś laga my.
W kółko idziemy. O, this way.
B, <laughs> kurwa, dead end.
Dead end, kurwa, ja
No i chuj.
Jak zwykle, kurwa.
pierdolę.
Nie, this way.
O, to w lewo.
Dobra, cofamy i tutaj w lewo. Uj, sfrizowało coś giereczkę.
Chyba kolegi. Ty! O kurwa! Co tam biegł?
Co?
No tam.
Ja bany hopa robię.
Ale grawitacja tu jest.
Lecimy, dude.
Uj, uj, przebieg znowu.
E,
O kurwa.
kurwa, to...
O, kurwa mać, to ja pierdolę. Ty no, człowieku. Take a break, dobra.
O, zbierajcie z tej książki.
Kurwa mać.
Co?
Uff.
Co to jest?
No to idziemy, dobra.
Zbieraj te książki, kurwa. Byście
La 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 la.
Te książki sobie zbierajcie.
pozbierali. No zbieram. Zaki pizdę.
Czekajcie.
Co, dead end?
Ja idę.
Nie.
Puść mnie na lewy.
Śmienia lewo ci bije. O, zestresowało gierę.
Dobra, idziemy w lewo. Tam nie ma światła.
No, zlagowało, tu coś będzie, tu coś
Lewo, lewo, to lewo.
Ale wkurwiające jest to gówno, co wyskakuje.
będzie, bo zlagowało.
No, no, bez kitu. Pa, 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 pa. No spierdalaj.
Ja już się nie boję.
A na kamerce masz, Sewi?
Zamknij pizdę tym kurczakiem.
No kurwa.
<laughs>
La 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 la. Ło!
O kurwa, co my wyszliśmy?
Skończyliśmy gierkę.
Szluga zapalić można, nie?
Żary.
O kurwa, a, głosiki jakieś.
No nie. Browar. Drop glow stick to help you find the way.
No nie pierdolę, że my się będziemy gubić, kurwa.
Use the compass to help navigate. Kurwa, tu jakieś te narzędzia.
Książka jest.
Ty, to jakieś chyba na...
No tutaj zamknięta droga.
Press to use them.
Da się przeskoczyć. Ty. Nie, nie da.
Ty nie wiem, czy tu... A co kurwa, gierka glitchuje już.
<laughs>
I co to jest? O, kompas jakiś. Możecie wziąć.
O,
Dobra, chyba idziemy
Pod, dwój,
tutaj jest ognisko.
dalej, co?
pod, pod dwójką macie drugą rękę, co trzymacie w
A nie.
Ty, tu, ej, tu, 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 chodźcie, chodźcie tu.
drugiej ręce, nie?
O, sekrecik, sekrecik.
Te, tego kompasa można używać pod dwójką, nie?
No.
Jak się kłóca? Ej, mi lewy...
Kontrol.
Ej, czekajcie, bo mi lewy kontrol nie działa. Czekajcie, ja muszę, muszę ustawić ten... <laughs> Jakiś inny przycisk.
No to jest brama.
Co tam pierdolisz, chodź, idziemy.
Dobra, czekamy, czekamy.
Bo mi kurwa nie działa, no.
Dobra, poczekajcie.
Nagrywamy odcinek.
Mhm.
Poczekamy na ciebie, Bania. No nie idź, nie idź, gnoju.
A właśnie, czekaj. Ktoś chciał pozdrowienia w następnym odcinku. Kto chciał?
Kto chciał?
Proszę.
No, ktoś chciał. Miłosz?
Nie wiem, ale możemy pozdrowić Miłoszka.
Co to jest?
Pozdrawiamy Miłoszka.
Pentagramy jakieś.
Chyba mi chciał.
Ty, to jakieś trzeba... Jakieś kurwa imię trzeba zbierać.
Bez kitu trzeba cały wyraz.
Aha!
Co to jest?
The word was on the status deeper in the maze.
Książka.
It's...
A, jakieś hasło trzeba zrobić.
A, i mamy rebis. E.
No.
Tu is.
A drugie jest O.
A w drugim mamy co?
No pa, widać z tej karteczki.
E O.
E, E, O, S, O, S.
No, na końcu masz O.
Ha, got it. Had to shift some set on plates
Eo.
Dobra, idziemy?
furniture into getting this thing working.
Ej, tu można iść.
Eo.
Now what's the hell the password?
Dawaj, idziemy, kurwa.
Giant hop we open from...
Ej, książeczka.
E, gdzie?
Tu musimy jakieś hasło znaleźć?
Gdzie książka? A tu.
No, masz tu,
Na ziemi.
O, o przepraszam.
tu na dole.
Po co te książki?
Nic się nie, nic się nie stało, Remek.
A jak ty...
Dobra.
O kurwa!
Oj, kurwa.
Uj!
Ja pierdolę.
Manail!
Akurat się drapałem, kurwa.
Manail przebieg. Uj!
Oj, kurwa się odjebało.
Coraz ciaśniej, coraz ciaśniej.
Ej! No czekaj chwilę, bo mi się
Jak w tym! W Harrym Potterze był też taki
Kurwa, chuja widać teraz,
odjebało.
labirynt.
kurwa.
Ciasno.
Czekajcie, musimy to rozjebał. O, idę.
Co to za dźwięki?
Biegnie, słyszycie? Obok nas jest gdzieś.
Że coś widzę. A tu też coś będzie straszyć?
Jakiś ma... O,
Nie wiem.
Zamknij pizdę.
pa, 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 pa!
Wiciachem.
O, krzesło.
O.
Dziewczynka jechała przecież.
Teraz...
Czemu, a czemu ty masz czerwonego glowsticka?
Zajebie to kurwa.
Nie wiem właśnie.
Przebieg znowu ziomal.
Sz.
Dobra, mamy chwilę przerwy. Co my tu mamy? Czaszka.
Wow, jaka straszna czaszka.
Czachy.
O, książka.
Mamy zamknięte.
Nie.
Książka jest obok karetki.
O, glowstick tu leży.
Książka? Dawaj, dawaj. A, glosik.
Dobra, chyba idziemy dalej. Ty, czekaj, odpaliłem? Odpaliłem, dobra.
A, bo te glosiki jakieś rzucać można, niby wiesz, że potem może wrócić.
Drogę, no właśnie, może droga, znaczy, że byłeś tu.
O, książka tu jest.
Gdzie? O, bez kitu, za tym.
No za tym.
A ty, e, czekaj tym serium.
Ach, chuj w tę książkę.
Za tą, za kłodą.
Kość mamy i mamy kasetę.
Gdzie tyś wyjebał?
No prosto.
Kurwa, znowu mi się ten monitor pierdoli, nie wiem, kurwa.
Could actually come in handy.
Książka za posągiem.
This is Officer Frank Mills.
Czekajcie, widzowie, będzie coś
O!
My boy Robert's been missing for nearly two days now.
pierdoli zaraz.
We are not moving fast enough. I'm taking it on myself to
Lecimy.
Nie, a mi leci jakiś wywiad.
cut through this damn maze, find whoever's hiding in this fucking maze.
No, no mi też, bo podnieśmy kasetę.
No bez kitu.
Should help me keep evidence anyways.
Kurwa, nie, pojebie mnie zaraz.
Mamy książkę.
Książka.
No pierdoli mi się monitor, coś kurwa.
Co ci się dzieje?
Nowy trzeba kupić.
No jak mam...
Mamy domek.
No dopiero sektowałem. Jak mam cały ten czarny ekran, nie?
Kawałek
Siekierę
To mi cały
młotka.
może trzeba złożyć.
całe białe robi.
Siekierkę złożyć trzeba.
Mamy karteczkę znowu. Somebody's having a bad day down here. Remind to self given some space.
Jak ja to mam zro- jak to trzeba złożyć niby?
A, masz jakiś. Co zobaczysz?
Znaczy złożyć, to to to, to dziwkę.
Nie no, nie wiem, czy to da się złożyć.
Mamy kolejną karteczkę. Found some sort of mechanism back here. Managed to get the whole thing glowing.
Jakiś mechanizm.
Wonder if it controls anything?
O, książeczka.
Kurwa, no nie ma żółtych żadnych w Borussii.
Gdzie on tu mechanizm, kurwa, widzi?
Właśnie nie wiem, może dalej gdzieś jest.
Ej, tu coś jest chyba. Nie, pierdoli mi się, bani.
Karteczka znowu. Guy here is speaking pretty bad.
Nie.
Thought he was looking right at me, but I just froze up and he's wandered anyway. Note to self. Call someone to come get this guy when I'm out. Mm, co to w ogóle znaczy? Co to jest za sens?
No coś tam, że wiesz,
Czy no, kurwa?
O co to jest?
opowiada, patrzy się na ludzi.
Czytać to umiem. Bunch of stuff is back this way.
Kurwa i znowu.
Labels are ruined, but a few of them still have.
O, pojebie my.
O kurwa mać, ja pierdolę!
Ty.
Jumpscare był?
Ty, on mnie...
Kurwa, akurat teraz.
Czemu on mnie zabił?
Bo ty pierwszy się na niego spojrzałeś, kurwa, chyba.
A, no mnie zabił.
Oj, kurwa, co on tu robi, ty? O, zajebał mnie.
Mnie też zabił, ty.
No mnie też.
Ale dziwka brzydka, ty.
Ty.
Jak waś.
Ty, a respicie się?
Nie wiem, miałem czarny ekran.
No.
Ja mam czarny ekran.
Ej, czekajcie, pójdę sobie ten...
Ja się na niego spojrzałem i mnie zabił nagle.
O, zrespił się Bania.
Ej, czekajcie, pójdę sobie ten, na H D M I wyłączę. Kurwa, tawernie.
To miało być straszne?
Nie wiem.
Kurwa mnie to radio.
A jest jumpscare, jak was zabija?
Znaczy taki jumpscare, że nie wiem.
No. Jumpscare, ale nie straszny.
Ja bym lepiej jumpscare już zrobił. No i co, i znowu nas zabije, jak tędy pójdziemy?
Halo, Borussia? Jakaś żółta kartka może?
Jest tu?
Nie, nie wiem. Ale słyszę go coś.
No może bez latarki trzeba iść, kurwa, czy coś.
Eku. Eku.
Eku. To jest pewnie Eku, on tak się pewnie nazywa.
Prawo, prawo jest, Sewi, prawo.
Co?
Tu gdzieś, tu gdzieś jest, tu gdzieś jest, bo z tej strony było go słychać. Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
Pierdalam.
Dobra, jedę z Sawim.
Ja teraz...
Minęliśmy go.
No bo on będzie uciekał i w pewnym momencie książka.
<laughs> Zostawiliśmy Chojnackiego.
<laughs> Noc idzie sam chodzi po labiryncie. Kabin.
Papa.
A tu był ten koleś, tu my idziemy do niego teraz. O kurwa.
Uj, jest znowu. Dobra, idziemy, uciekamy, uciekamy.
No i...
Kurwa, on zabił mnie, co jest? Ale co to jest za jumpscare w ogóle?
A w niego... No w niego jak latarką się chyba świeci.
Ty, ale ja mu uciekłem, w ogóle on nawet mnie nie dopadł, ani nic.
No.
Tylko nagle mam scenkę, jak on mnie zabija.
A mnie gonił i mnie zjadł.
No kurwa, nie wiem, gdzie ja jestem.
Chyba trzeba nową gierę ogarnąć.
Chujowa jakoś, kurwa, na razie się nie spowiada jakoś ciekawie.
Czy nie, no początku się tego obsrałem tych takich tych gównianek, kurwa. No ale to...
<laughs>
Nie wiem. Może on nas ściga i musimy jakoś uciec przed nim i ten. Po prostu jak on nas zobaczy, to nas zabija, musimy jakoś przejść obok niego.
To wyjebałem w lewo gdzieś, kurwa, i teraz doszedłem gdzieś.
A teraz mam niebieskiego glowsticka.
Nie wiem, się ze... Znaczy, nie wiem. O, mam...
O, ja wróciłem do początku, kurwa.
O.
A, bo glowsticka się zmienia kolor tym, prawym klawiszem jakby co.
Bez kitu.
O, bez kitu. <laughs>
Ale zajebiście. No akurat fajne.
Gdzie jesteście?
Ja sobie różowego.
No.
Ja nie wiem gdzie jestem. Gdzieś chodzę po labiryncie, gdzieś poszedłem.
Gdzie Chojnacki?
Kurde, to jest takie przejebane, bo na labiryncie jest tak ciężko utrzymać...
No właśnie go nie ma. A go wyjebało.
Utrzymać, kurwa, orientację w terenie. O, eku, dobra, jestem, cofnąłem się. No to idę teraz w to miejsce, gdzie mnie ten ziomal zabił.
No Borussia jeden jeden za Eksem, to jak teraz żółte się nie posypią.
O kurwa. Ja mam dyntka. No i że nie... No i znowu mnie zabił.
Chyba nie w lewo.
Fiti tam jest znowu.
On jest po prawo. Po prawo on jest, jak idziecie od eku w prawo, to on tam jest i was zabije. To trzeba iść w lewo. Ra.
No to nie idziemy tam.
Chociaż no nie wiem...
No my już poszliśmy w lewo gdzieś.
Nie wiem, czy my coś robimy. Ktoś już jest z Discorda?
No to pokręciliśmy bączka.
Chojnacki.
Ty, i co to jest?
Nie wiem, ale jakiś brzydki kurwa.
Dobra,
No i co my mamy z tym zrobić?
gdzie wy jesteście?
<clears throat> No poszliśmy w lewo i w lewo i w lewo.
Zgaś lampkę.
Ale od eku w lewo?
Ja świecę?
No.
Dobra.
Nie.
O kurwa, ja tu coś słyszę.
Jedynką gasisz i bierzesz na dłoń, no.
Nie, no ten ziomal tu jest.
I co?
<laughs>
Dobra, chuj, chuj z nim, chuj z nim.
No i chuj. Idziemy.
Czemu ja zawsze najwięcej wyjebek w gierkach?
A zapaloną? Tak. Nie. Tak.
Co jak do mnie pisze na Discordzie?
Wyjebało go?
Komp mu się wyłączył.
Może komputer się wystraszył. Takie straszne gry.
Tu.
Skitu nie mają.
O kurwa.
O kurwa.
Ale się to, dobra, teraz zdygałem, zdygałem.
Kurde, my coś robimy źle, bo z tym gościem... A co wy robicie?
No ja tylko też... No nie wiem, my chodzimy. O, pa, tu jest coś. O, pa, tu coś będzie.
O.
Ty, pa, tu się na to naciska i się zamienia ten. Ty, tu trzeba odpowiednio chyba stanąć, wiesz?
Ale jak?
No właśnie, kurwa, nie wiem jak. Bo tu jak na jedno stajesz, to inny się blokowuje.
A może ten?
Kurde, gdzie wy jesteście do chuja?
O, ty, to jest jakaś karteczka.
Pa, potrzebujemy jeszcze kogoś, żeby stanął i wtedy ten się zrobi.
No ja bym wam pomógł, ale...
This is mechanism, looks old.
Przez jakieś deski szliście?
I doubt Johnny set this up, no way the fair can afford this kind of budget.
No tu w kółko chodzę, już widzę.
Nie. Adjancent.
Albo może... O, gdzieś mnie prowadzi w...
Cześć, na, na środku trzeba jebnąć.
O, książka.
Środek robi T. Czyli trzeba stanąć, kurwa, jeszcze... Weź zejdź.
Ty do jakiegoś pojemnika doszedłem, są jakieś...
A stań na tym, w tym.
Hieroglify.
Kurwa, co to się... Kurwa. Nie wiem. To kurwa, trzeba rozkminić to, kurwa.
Ty, możesz mnie zaprosić.
Ty, trzeba stanąć po bokach. O tak, w czterech.
Ramień.
Nie, co?
Weź, spróbuj mnie zaprosić.
Czterech.
No dobra.
Kurwa, latarka.
To ja kurwa klikłem, ty.
Cała ta gra.
Judupio.
A to jest serduszko.
Ty, nie mam zaproś do gry.
O, no to co, rehościk.
A jakaś chujowa ta gierka. O, siema.
Bez kitu.
O, ja pierdolę.
Nie, nie, musimy wykminić ten mechanizm, kurwa, żeby przejść dalej.
O!
O, Hajnaski by się tu przydał. To mu wyjebało kompa.
No to kurwa rehościk.
No nowy hościk?
No i teraz masz drugą kombinację.
Rehościk.
Rehościk?
No.
No to rehostujemy chyba.
Nie.
I weź, weź zapa zapauzuj nagrywanie i ten, i odpalisz znowu tam.
Nie, i mono.
Dobra, widzowie, mamy cięcie. Także widzimy się po krótkiej chwili. Yo.
W krótkiej chwili.